sześćdziesiąt cztery lata temu, w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym pierwszym roku, do sprzedaży trafiło Renault cztery. Samochód, który powstawał nie tylko w rodzimej Francji, lecz także w Słowenii, w Hiszpanii czy nawet w Maroku. Auto, które produkowano aż do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego piątego roku. Pojazd, y, zbudowano w ponad ośmiu milionach stu trzydziestu pięciu tysiącach egzemplarzy. No tyle historii. Lata mijają i po trzydziestu latach od zakończenia produkcji tamtego modelu został wprowadzony do sprzedaży ten oto samochód o nazwie nawiązującej do tamtego pojazdu, bo to jest Renault cztery E-Tech Electric. Zmieniają się czasy, zmieniają się moda i przyszedł czas na nowe, a tym samym pod maską tego pojazdu mamy silnik elektryczny. Do wyboru jest wersja sto dwudziesto lub sto pięćdziesięciokonna. No to zobaczmy, co potrafi i jak zachowuje się na co dzień ten mocniejszy, yy, samochód. Bardzo mi się ten samochód podoba. Nie tylko ze względu na stylistykę, ale może ze względu na stylistykę, ale o co chodzi? O to, że producenci dzisiaj potrafią nawiązać do historycznych modeli, stosując nowoczesny wygląd, ale w tym wyglądzie zawarte są takie elementy, które znamy z tych dzisiaj klasyków. No bo tak, samochód ma pudełkowaty kształt, tak jak tamten poprzednik, y, sprzed wielu, wielu lat. Poza tym jest przedni pas, który ma, o, takie reflektory, które ewidentnie nawiązują do tego, co znamy z Renault cztery, y, z lat sześćdziesiątych i późniejszych. No oczywiście nie mogło się obyć bez takich nowoczesnych na-, rozwiązań jak duży wlot powietrza w zderzaku, y, duże, y, powierzchnie w ogóle plastikowe, chociaż w tamtych autach też były. No a jak się popatrzy z boku, to oczywiście zgodnie z obowiązującą modą musiały pojawić się czarne, plastikowe nakładki na nadkolach, które powodują, że auto ma taki lekko terenowy charakter. Podoba mi się też ten tył tego samochodu, no bo tak, z jednej strony mamy podpis Renault cztery, żebyśmy wiedzieli, z jakim samochodem mamy do czynienia, tak? Po drugie, nawiązania, tak jak i z przodu, do historii. Przecież te lampy, choć nowocześnie wyglądają, to mają taką stylistykę, która przypomina, yy, światła Renault cztery, tego, tego Renault sprzed lat. No oczywiście, podobnie jak z przodu, mamy dużo plastiku na zderzaku.
Wzorem nowoczesnych samochodów mamy spoiler dachowy, oczywiście taki połyskujący czarny. No a całości dopełnia lakier o nazwie brązowy terakota. W większości samochodów pod maską jest silnik, ale w samochodach elektrycznych nie jest to wcale takie pewne, dlatego że pod przednią klapą często znajduje się drugi bagażnik. Zobaczmy zatem, co jest pod maską Renault cztery E-Tech Electric. A tymczasem tu jest silnik. Silnik o mocy stu pięćdziesięciu koni mechanicznych. Silnik, który pozwala na rozpędzenie samochodu do setki po ośmiu i dwóch dziesiątych sekundy. Natomiast jeżeli chcemy jechać z prędkością maksymalną, to musimy liczyć się z tym, że, e, rozpędzanie skończy się przy stu pięćdziesięciu kilometrach na godzinę. Po zajrzeniu do tego samochodu na pierwszy plan wysuwają się fotele. Świetnie wyprofilowane, a do tego ładnie wyglądające. Podobają mi się o, te kwadraciki przeszyte szarą nicią, te paski, takie nawiązujące do tego, co jest na nadwoziu pojazdu. Poza tym są tutaj częściowo też żółte przeszycia. I to, co istotne, to do auta bardzo wygodnie się wsiada i wysiada. Może nie, nie wsiada, do niego się wchodzi i wychodzi. O! Wchodzimy i wychodzimy. Dlaczego tak jest? Dlatego, że próg wejściowy jest na takim poziomie, że nie trzeba się za wysoko wspinać, ani opadać na siedzenie. A zatem wchodzimy, siadamy za kierownicą, wygodna pozycja tak przy okazji, i wychodzimy. Sprawdźmy, czy tak samo komfortowo jest w tylnej części samochodu. A z tyłu wygląda to równie dobrze jak z przodu, jeżeli chodzi o stylistykę siedzeń. Natomiast wchodzenie i wychodzenie no już nie jest takie łatwe, dlatego że niestety, ale tutaj jest mało miejsca z tyłu. Zobaczmy, jak się wysiada. Oj, oj, oj. No, mogło być trochę lepiej. Jeszcze raz wsiądziemy. O. No i tak. Ilość miejsca na nogi nieduża, nad głowami względnie wystarczająca, ale dla takich osób jak ja myślę, że wyżsi pasażerowie będą mieć tu problem ze zmieszczeniem się. Yy, poza tym to, co czego się trzeba przyzwyczaić, to to, że tylna kanapa jest nieco wyżej położona niż przednie fotele. Dlatego to wsiadanie nie jest takie łatwe też. A poza tym, no, no tam jest jednak bardziej komfortowo. Tam jest dużo miejsca i na nogi, i nad głowami, troszeczkę więcej, inaczej się siedzi po prostu w tych fotelach. To, co jest dobrą rzeczą tu z tyłu, to to, że odpowiednio jest ustawione oparcie względem siedziska. O, i tutaj się siedzi wygodnie. Tak, to jest wygodne. Natomiast no niestety ilość miejsca na nogi to jest poważna wada. No i to wysiadanie przy takim ułożeniu fotela też nie jest zbyt wygodne.
A wiecie, że wielka klapa wcale nie oznacza spektakularnej porażki? Oto przykład. Ten samochód ma tak dużą klapę chroniącą dostępu do bagażnika. Ale to nie jedyny sukces tego rozwiązania. Jeszcze jest drugi, mianowicie w aucie zastosowano nisko poprowadzony próg załadunkowy. I tu uwaga, znowu będzie historyczne nawiązanie, dlatego że w tym Renault cztery, które weszło do sprzedaży w latach sześćdziesiątych dwudziestego wieku, również był poprowadzony nisko próg załadunkowy. To oczywiście bardzo dobre rozwiązanie, bo dzięki temu, jeżeli podnosimy coś ciężkiego, to nie musimy unosić zbyt wysoko. Ale nie tylko załadunek jest sukcesem w tym przypadku, lecz także pojemność bagażnika, która wynosi tutaj trzysta siedemdziesiąt pięć litrów. Poza tym mamy regularnie ukształtowany bagażnik, a to ułatwia ułożenie walizek. Mamy rozwiązania, które pomagają w transporcie mniejszych przedmiotów. O, takie gumki z jednej i z drugiej strony, żeby coś przymocować. Mamy uchwyty. Poza tym są po bokach takie duże skrytki i większa, o, tutaj, proszę bardzo. I tutaj to jest świetne miejsce, żeby chować na przykład kable do ładowania akumulatorów. Ale tym samochodem można również przewieźć większe przedmioty, dlatego że zielona kanapa jest składana i po jej złożeniu, o, proszę bardzo, uzyskujemy przestrzeń ładunkową o pojemności tysiąc sto czterdzieści dziewięć litrów. Pojemność jest w porządku, natomiast gorsze jest to, że niestety na podłodze powstaje duży próg, który utrudnia w ułożeniu dużych przedmiotów. Śpiewać każdy może, ale nie każdy powinien, więc będę mówić. Kabel do ładowania podłączamy tutaj. To jest kabel dwieście trzydzieści woltów i takim kablem uzupełnimy prąd w zakresie piętnaście do osiemdziesięciu procent po ponad siedemnastu godzinach. Ale gdybyśmy użyli, yy, szybkiego ładowania, takiego do stu kilowatów, to nawet po trzydziestu minutach w tym zakresie uzupełnimy energię w baterii o pojemności pięćdziesięciu dwóch kilowatogodzin netto. A jaki zasięg realny ma ten samochód? Według producenta po napełnieniu prądem baterii na sto procent, nie do osiemdziesięciu procent, przejedziemy w cyklu mieszanym czterysta dziewięć kilometrów. A po naładowaniu odłączamy. A, tu jest taki o. I bardzo łatwo odłączyć. Zamykamy klapkę i możemy jechać. To jest ewidentnie miejski samochód. Niewielkie wymiary powodują, że autem można bez problemu zaparkować nawet w ciasnej luce, a z kolei średnica zawracania wynosząca dziesięć i osiem metra powoduje, że łatwo się autem manewruje na jakichś ciasnych parkingach czy w korku.
Gdyby Wam przyszło jednak do głowy wyruszyć gdzieś w dalszą podróż, to też nie powinno być problemu, przynajmniej ze względu na moc silnika, no bo sto pięćdziesiąt koni i osiem przecinek dwie dziesiąte sekundy do setki to w zupełności wystarczająca wartości, żeby jechać gdzieś daleko w trasę. No, może tylko osoby z tyłu mogą cierpieć ze względu na tę niedużą ilość miejsca, przede wszystkim na nogi. Pytanie tylko, czy jak wyjedzie się daleko w trasę, to właśnie, czy dajecie się daleko? Otóż no, czterysta dziewięć kilometrów e, deklarowane przez producenta nie jest możliwe do uzyskania, tym bardziej, że to jest w cyklu mieszanym. Natomiast w teście okazało się, że czterysta kilometrów, około czterysta kilometrów przejedzie się rzeczywiście, ale w mieście. Jeżeli natomiast wyjedziemy na trasę, to musimy się liczyć z zasięgiem na poziomie trzystu do trzystu dziesięciu kilometrów. Jeżeli już jedziemy w tej trasie, to możemy potencjał napędu wykorzystać na różne sposoby, dlatego, że mamy tu na kierownicy taki przycisk Multisense i teraz w tym momencie jedziemy w trybie komfortowym. Przyciskamy i co my tu mamy? Na przykład tryb sportowy. Po włączeniu tego trybu auto żwawiej reaguje na wciskanie pedału gazu, a poza tym zmienia się kolorystyka auta, dlatego że tutaj podświetlenie jest czerwone i wskaźniki też są podświetlone na czerwono. No to zobaczmy dalej. Mamy tu tryb snow. No jak się można łatwo domyśleć, podświetlenie zmienia się na białe. Teraz tego nie sprawdzimy oczywiście, ale ma to ułatwić jazdę na śliskiej nawierzchni. Przełączamy dalej. All Terrain. Podświetlenie na żółto. Auto ma wprawdzie napęd na przód, ale w, w tym trybie ma e, możliwość łatwiejszej jazdy po bezdrożach. Oczywiście nie wymagających bezdrożach. No to dalej przełączamy i mamy jeszcze tryb Eco. <laughs> Haha, właśnie nie, nie, nie na zielono jest podświetlone, ale na fioletowo. Tak niebieski, fioletowy, to zależy, czy spojrzymy tutaj, czy tutaj. No i wreszcie, no i wracamy do trybu komfort, który ma takie błękitne podświetlenie. To, co jest dobrze wykonane moim zdaniem w tym samochodzie, to obsługa. Dlaczego? Tak, tutaj mamy w tej budce takiej mamy wyświetlacz o przekątnej dziesięć dwadzieścia pięć cala i tu są przedstawione bardzo wyraziste wskaźniki. Tu natomiast mamy ekran centralny o przekątnej dziesięć jeden cala i jeżeli potrzebujemy yy, uruchomić jakieś urządzenie pokładowe, to najważniejsze, to nie musimy gdzieś tam przeklikiwać się przez menu, wystarczy, o proszę bardzo, jest tu ikonka i mamy włączone podgrzewanie kierownicy. Druga ikonka, podgrzewanie fotela. O kierowcy lub oczywiście pasażera. Przy czym kierow i podgrzewanie foteli jest trzystopniowe. Ale to jeszcze nie koniec możliwości obsługi, dlatego że w tym aucie jest również obsługa głosowa. Proszę bardzo. Hej Renault, Włącz podgrzewanie kierownicy.
Rozumiem. Ogrzewanie kierownica.
I już teraz bez odrywania rąk od tejże kierownicy mamy włączone podgrzewanie. Hej Renault, wyłącz podgrzewanie kierownicy.
Ok, wyłączenie ogrzewania kierownica.
Proszę bardzo, perfekcyjnie działa, bez problemu yy, system wykonał polecenia, o którego prosiłem. To, co mi się jeszcze podoba w tym samochodzie, to zawieszenie, dlatego że zostało ono yy, tak zestrojone, żeby zapewnić jadącym yy, jak najwyższy komfort podróżowania. W sumie nie wiem, czy trafiłem na takie wyboje, na których odczułbym jakieś nadmierne podskakiwanie albo jakieś inne oznaki yy, uszczerbku na komforcie jazdy. Teraz może troszeczkę jak jedziemy na trasie, takie są lekkie powodowania, to tak czuć takie lekkie, lekkie drgania samochodu, ale nie są one na tyle uciążliwe, żeby powodowały obniżenie się komfortu jazdy. Jeżeli chodzi o szybkie pokonywanie zakrętów, no nie jest to auto do jakiejś rajdowej jazdy, ale nie ma też z tym problemu, tym, że pamięta, pamiętajmy, że to jest elektryk, więc baterie są nisko położone, środek ciężkości jest niski, a tym samym auto dobrze pokonuje łuki. Bez przesady, ale daje radę naprawdę. Yy, siedzenia okazują się na tyle dobrze wyprofilowane, że gdybyśmy pokonywali te łuki dynamicznie, to o, świetnie podpierają na bokach, a jednocześnie mają bardzo długie siedziska, a tym samym dobrze podpierają pod udami. Naprawdę to jest jeden z fajniejszych elementów tego samochodu. Siedzenia wygodne i jednocześnie dobrze podpierające z boku. Podczas jazdy w mieście przydatna jest dobra widoczność do tyłu. No, to pomaga w parkowaniu. W tym przypadku uczucie jest takie mieszane. Dlaczego? Po pierwsze, w zewnętrznych lusterkach widać bardzo dobrze. Mamy kamerę, która pomaga w zaparkowaniu. Ale w wewnętrznym lusterku jest tak średnio. Dlaczego? Niby jest duże. Szyba tylna też jest duża. Tyle tylko, że duże zagłówki sprawiają, że nie wszystko można łatwo obserwować. Yy, nie, nie zawsze można łatwo obserwować sytuację poza samochodem. A nie da się ich złożyć. Złożyć się da tylko środkowy zagłówek.
Jeżeli komuś spodobał się samochód, który nazewnictwem i stylistyką nawiązuje do auta, które do sprzedaży weszło na początku lat sześćdziesiątych dwudziestego wieku, to musi przygotować co najmniej sto dwadzieścia dziewięć tysięcy dziewięćset złotych. Tyle tylko, że taka kwota dotyczy studwudziestokonnej wersji i z bazowym wyposażeniem. Jeżeli natomiast interesuje nas topowa stupięćdziesięciokonna wersja, to cena wynosi co najmniej sto czterdzieści dwa tysiące dziewięćset złotych. Ale to jeszcze nie koniec, dlatego że ten samochód występuje w topowej odmianie Iconic i tutaj już cena rośnie do stu sześćdziesięciu tysięcy dziewięciuset złotych. I to znowu nie koniec, dlatego że na pokładzie tego egzemplarza są opcje, które podwyższyły cenę jeszcze do stu siedemdziesięciu jeden tysięcy pięciuset złotych. Czy przy takich kwotach auto jest popularne? Sprawdziliśmy w aplikacji Mototrendy Pro Plus, w której dane zamieszczają analitycy z I B R M Samar i wynika, że w okresie styczeń-wrzesień dwa tysiące dwudziestego piątego roku do klientów trafiło dwadzieścia siedem takich samochodów. Tym samym Renault cztery E-Tech Electric zajęło trzecie miejsce pod względem sprzedaży bezemisyjnych modeli Renault. Na drugim miejscu znalazł się Renault Scenic, trzydzieści trzy sztuki, natomiast liderem jest Renault pięć, na które zdecydowało się dwieście osiemdziesięciu polskich klientów.